Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj będzie ze mną vloga. Wiem, jak te włosy wyglądają, zaraz będziemy je prostować. Przecież szkoda prostować. Pokażę Wam fajne przepisy na odżywki, na puszące się włosy, na e, przetłuszczające się włosy. Bardzo fajne eksperymenty, słuchajcie, znalazłem z internetu, nie tylko, polecane i nie tylko. E, też na łupież i tak dalej. Jeżeli macie problemy hormonalne, czy to jak to nazwać, to po prostu przytłuszczają Wam się codziennie włosy, to, to po prostu pokażę Wam fajne sposoby, fajne metody, które Wam nie zaszkodzą. Wracamy teraz do szału zakupowego. Więc tak, sukieneczka, słuchajcie, więcej tego będzie, ale to inne odcinki, jakbyście chcieli, zostawcie łapkę w górę, to będę wiedziała, jakie odcinki Wam nagrywać. Sukieneczka, zobaczcie, taka fajna. Wracam do żywych! <laughs> Nie no, żartuję. Zobaczcie, mam taką fajną bluzkę ogólnie. Tamta bluzka była różowa, tylko że ona już w praniu, słuchajcie, widzieliście na którymś odcinku. Tą bluzkę, tylko ta bluzka ma przewiew. I tu te biustonosze, wiecie, bielizna, to wszystko, ale już Wam nie będę tego pokazywać. Chyba. No w zasadzie zobaczymy, jak będziecie chcieli, to takie odcinki nagram. Bardzo fajne, zobaczcie, będę musiała poprasować. Są z prania ogólnie, czyściutkie. E, takie bluzeczki, zobaczcie. Buciki, wszystko. Spodenki i tak dalej. Mhm. Czekajcie. Po prostu, wiecie, dużą ilość na pewno mam spodni, słuchajcie, bo zawsze lubię, lubię obcisłe, ale mi się podobały jeansowe. No ale że wiadomo, w jeansowych to brzydko wygląda. Ja mam dużą ilość, pokażę Wam w następnym odcinku jeansowych spodni. I każdy by sobie pomyślał, kurna, nie stać ci chyba na spodnie, co nie? Bo cały czas w jeansowych chodzi. A co się okazuje, ja mam tyle jeansowych, słuchajcie, że już normalnie stwierdziłam, że sobie zrobię kolorowe, coś dla odmiany, jak to zakręcona. Zobaczcie, o, taka fajna bluzka. I zaraz Wam coś fajnego pokażę. Ostatnio też byłam na zakupach z kilkoma osobami. Pozdrawiam. Dzięki za dorady, bardzo fajne, kolorystyczne. Rodzinne zakupy, ale też teraz sama byłam ostatnio i z przyjaciółkami byłam. Teraz kolejna przyjaciółka wpada z daleka. Dzięki, bardzo fajnie. Spędzimy sobie fajnie czas i ten. Także pokazuję Wam, no to nie wiem, dobra, najpierw Wam pokażę te spodnie chyba. To zostawię na potem niespodziankę. Więc teraz tak, zobaczcie, tak zakręcona, ma pełne szafy w domu u siebie jeszcze w szafkach. I teraz w nowym domu, zobaczcie, to są moje ciuchy, które się wysypują, ja mam mało ciuchów, no. Czarne takie, zobaczcie, rureczki, spodenki, tfu, spodnie, leginsy. Jak ja na to mówię, rurki, nie leginsy, co ja gadam. Będzie poprawka. Czerwone, zobaczcie, takie. Muszę się chyba, słuchajcie, na siłownię zapisać w wolnym czasie teraz. Z przyjaciółką, no zobaczymy, z dziewczynami.
Kolorystyczne. Tak, wiecie co, ja nie lubię, powiem wam szczerze, ogólnie nie lubiłam, bo przerażało mi kolorystyczne. Ja i kolorowa, wasza zakręcona, nie? Ale powiem wam szczerze, takie, wzięłam sobie takie po prostu ciekawe wyzwanie. Mówię, a zaraz się żyje, co nie? Zobaczcie, znowu rurki. W takich bardzo lubię chodzić, no ale okej. W tych kolorowych też bardzo fajnie, zaraz poskładamy je. O, kolejne, zobaczcie, czarne. Widzicie? I to są, słuchajcie, takie, wiecie, um, ogólnie ten. Potem wam jeszcze coś dla psów, co polecę wam. I zobaczcie, kolejne dżinsy. Tamte chyba bodajże widzieliście na którymś odcinku, jak ja to mam takie filmiki, byście chcieli, tak jak powiedziałam, nagram. Kolorowe w zasadzie też są fajne. Byłam zwolennikiem, moja kumpela lubi kolorowe. Ale ja byłam, powiem wam szczerze, tak zwolennikiem, no dziwnie się czułam, ale jak zaczęłam w nich chodzić, to w rurkach, to ja tylko rurki, dzwonów, takie spodnie są dzwony, co nie, ale ja dzwonów spodnie, to szanuję ludzi takich, co chodzą, ale ja ogólnie nie lubię w takich spodni, dziwnie się czuję, nie, nie czuję się sobą, a w rurkach się czuję sobą, zobaczcie. Bo są obcisnięte, w ogóle wiecie, obciśnięte wszystko i to jest bardzo fajne. Ale za prostowanie włosów się chyba weźmiemy za gotowanie, bo wstawiłam tutaj te, te, te całe te słoiczki, grzybki, zobaczcie, kolejne czarne spodnie. Ech, i teraz lecimy dalej. O, zobaczcie. Takie, nie wiem, będzie widać taki materiałek, też bardzo fajne. I powiem wam szczerze, czy to używane, czy to są nowe, to nic z tego. Jedynie się różnią ceną, jakościowo, markowo są też takie fajne same. Zobaczcie, tu są takie specjalnie wycięte, modne w tych czasach. Ktoś tu kiedyś powiedział, czemu wychodzicie w dziurach, czy coś takiego. A mówię, bo w tych czasach są modne dziurawe. Ktoś by nie wiedział. Dalej ta moda mi została. Na stare lata zakręconej ta moda została, także nie wiem, gdy star-, ja będę, słuchajcie, jeszcze starsza osoba, ja będę lubiła takich chodzić, nie? Ale cóż bywa. Takie znowu czarne są. O. Aby tylko rurki, co nie? Rozciągliwe też są fajne. Znowu takie. I co? E, tutaj, o, tutaj są znowu takie ciemno, takie szare, jakby czarne, nie wiem, to w kamerze będzie chyba widać właśnie. Dużo ilość podkoszulków, słuchajcie, ale one są takie, powiedziałam, w praniu. O, moje ulubione też, zobaczcie, kolory, patrzcie. Pan to brand. Lubię takie czerwone, takie, wiecie, wyraziste. Jeszcze takie miętowe. A nie, miętowe mam tutaj, także tak miałam nie kupywać, ale słuchajcie, się rozpędziłam, tak mi się spodobały. Takie. Wiecie co, powiem wam szczerze, w zasadzie też mam białych kilka, bo mi się spodobały te białe. O, zobaczcie. Bu, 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 bardzo fajne, ale zaraz wam z jeden pre-, fajną rzecz ogólnie. Także spłacam kredyty, no i co? No i Patrzy się ogólnie na stan działkowy, tak? Czyli na przykład działka, ile kosztuje, może za dwa lata stanieją trochę te działki, e, na domek i tak dalej, żeby przewieźć, wiecie, kampera, ogrodzić blisko domu, czy blisko domu, no, zobaczymy, jak kupię. Teraz zobaczcie, gdzie mnie tam, ja jestem światowa, to gdzie mnie tam wyniesie, nie wiadomo. Teraz zobaczcie, taka fajna kiecuszka, bardzo fajna. A będziemy mieli co sprzątać zaraz nam. A my się za porządki, słuchajcie, dzisiaj wzięliśmy. Wzięłam się za porządki, także ło, ogień. To taka kiecka wcisła. Moja ulubiona, zobaczcie, bardzo fajna, taka, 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 taka wesoła, co nie, taka fajna. No i co? I tu mam jeszcze takie fajne sweterki i tak dalej. Także to jest szał zakupowy. Patrzcie się, co mam. Na to odkładamy. Odkładamy marzenia na stabilizację, czyli na budowę domu. I to nieprawda, że facet musi, jak to się mówi, facet musi postawić dom. Nieprawda, bo kobieta też udowodni wam, że może postawić, tylko powolutku. Najpierw spłacam kredyty. Biorę działkę, jak spłacę kredyty, wezmę działkę, odłożę kasę wtedy na działkę, kupię działkę i wtedy stopniowo kampera, wiecie, ociepli, jeszcze będzie ocieplenie kampera właśnie. Co polecam, słuchajcie, ostatnio byłam w, byłam w Biedronce, ale fajne było, ale powiem wam szczerze, byłam, ale mało, mało, dziesięć coś takiego ponad, mniej było tego. Moje pieski tego no, nie przypadają, innego nie było, nie mogłam znaleźć. Stokrotce. Kupiłam, słuchajcie, dla psów, o, duża paka, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, szkoda, że była po przecenie akurat fajna była, trafiłam. To pięć psów, słuchajcie, to tylko uważajcie z tym, bo to jest karma, to nie są bułeczki, chlebek i tak dalej, tylko to jest karma. Jak pieski się tym przejedzą, na malutkie pieski to naprawdę dużo nie walcie, na taki duże, duży pies i się tym przeje. To, na, to, to wygląda mniej więcej, to fajnie pachnie, słuchajcie. To wygląda, zobaczcie, mniej więcej no jak karma, wiecie, jak karma wygląda, co nie? O, wiecie, czy widać? Ja wam pokażę, żeby nie było. Zobaczcie, takie coś, takie te. I to strasznie pęcznieje. To pieski jedzą na sucho, potem się daje pieskom wody do tego. Oczywiście wody, potem wam y, pokażę witaminy, jakie kupiłam dla psów. To duże też, bo ja mam swoje pieski, wiadomo, i tu też są pieski domowe, te duże takie, co latają po podwórku, wilczury. Więc te wilczury też mają fajne witaminy, także wiecie, na zmianę, nie? No i teraz tak. O, pokażę wam jedną rzecz. Kupiłam ostatnio fajne takie poszewki nowe. To jest poduszka i do tego kołdra. Bardzo dobre, polecam. Ale jeżeli chodzi o poszewki do nich, to średnie są. I nie, i nie patrzcie na to, że o, droga i cienka. Czyli droga i, tfu, wróć. Droga i po prostu wiecie, nie droga. Przecena. Wzięłam przecenę i wzięłam drogą. To jest akurat bardzo drogi materiałek. I co się stało? Delikatnie, słuchajcie, wzięłam poduszeczkę, chciałam włożyć, zobaczcie. Posz, suwak poszedł. To jest droga poduszka. No, meszy się troszeczkę, tak, wiadomo.
E, a teraz miałam taki materiałek, taki gruby, zaraz wam pokażę, nie wiem, czy to będzie widać. Czekajcie, gdzie ten materiałek jest, poduszka? Dobra, tu gdzieś ta poduszka była. I uwierzcie mi, nieważne, czy to jest drogi, czy to jest używany, czy to jest nówka, te materiałki i tak, i tak nie dogodzicie, pamiętajcie, nie patrzcie na, nie patrzcie, że drogie czy przecena, bo to po prostu to jest, porównywałam ceny, co nie? I uwierzcie mi, że czy używane, czy po prostu nowe, to i tak, i tak ten sam. Jeżeli traficie, macie takiego trafa i kupicie po prostu taki materiał, no to taki materiał, słuchajcie, będziecie mieli. To nie ma, nie ma względu na nowe, używane, czy coś takiego, co nie? Także tutaj nie ma co ogólnie. No i co, kochani? Ja lecę dalej do obowiązków. Oczywiście wysprzątam, wyszlifuję, jak to ja. I w następnym odcinku pokażę Wam, jak mój kamper wygląda od środka. Już po samych szafkach widać, miałam, a miałam się nauczyć tego, jak to się, jak ja, czekajcie, do Was mówiłam. A, zaraz Wam jeszcze coś pokażę. No tak, tak, to jest prawda. Mam swoje lata, wiem, czego chcę i w to idę. E, ale to w swoim czasie. No i co? No i po prostu z szafki się nie domykają. W domu było to samo. Mam mało ciuchów, nie mam, słuchajcie, w co się ubrać. Najważniejsze, najfajniejsze, co nie? Jak to kobiety. E, jak to faceci mówią, macie dużo ciuchów, a nie macie w co się ubrać. No nie, bo my jesteśmy, wiadomo, tak? Mieliśmy się nauczyć. Najfajniejsze, słuchajcie, jest to, że miałam po prostu, słuchajcie, się nauczyć. A muszę trochę stan garderoby zmienić. Przeprowadzę się do kampera, czyli do mojego stałego, aktualnego domu. Nauczę się. Nic ciorta, zobaczcie, szafka się nie domyka. A w domu było, ktoś otworzył szafkę, było niepoukładane, uprasowane. Ktoś otworzył szafkę, brzdęk, te ubrania. Tam się nie mieściły ubrania już, nawet przyjaciółka, jakby przyjechali, miałaby gdzie ubrań po prostu swoich w torbach. Eee, czy mój partner, czy coś takiego, nie mieliby gdzie ubrań włożyć. A co dopiero, i my, i my kobiety po prostu, nie, my kobiety mamy mało ubrań, no naprawdę. <laughs> Ale trudno się mówi. Zaraz wam jeszcze coś fajnego pokażę. To też, słuchajcie, jak zobaczyłam, byłam ostatnio z przyjaciółką też na, pozdrawiam, na, na tym, na tym. No i wiadomo co, ale powolutku, w swoim czasie, tak? Najpierw spłacenie kredytów, potem działka, potem ocieplenie też kampera, potem przeprowadzka na to działkę, ogarnięcie się stopniowo, no ale nie powiem, że to jest moje marzenie, które chcę spełnić. Ale to daleka, naprawdę daleka droga po prostu. No ale tak, jestem gotowa, jestem tego pewna, wiem, czego chcę i w to idę. I nikt mi tego nie zmieni. Słuchajcie, zobaczcie, jakie słodkie. Metki już pozwalam. Patrzcie się. Aż się popłakałam. Gdzie? Zobaczcie. Ostatnio na zakupach. No tak, pomyślicie, zakręcona, co ty? Tak, zakręcona. E, zakręcona, no, zakręcona się rozstrzelała i zobaczcie, jakie słodkie nawet.
Czekajcie, jeszcze i najfajniejsze jest to, że mam pełno tego, bo się tak rozszalałam z przyjaciółką, zobaczcie. Tutaj ostatnio. Ostatnio piekłam szarlotkę i kumpela dotknęła gdzieś. Zobaczcie, jakieś, zobaczcie, jakie słodkie, malutkie, co nie? Zobaczcie, jakie takie puci, puci, puci. No, no musiałam, słuchajcie, kupić. No tak, wiem, jak to będzie wyglądało. Zakręcona, szykuję się stopniowo do macierzyństwa. Tak, to jest prawda. No, mam swoje lata, wiem, czego chcę, także nic i niech tego nie zmieni. Marzenia się spełniają tylko powolutku. Także co, kochani, takim oto zwariowanym odcinkiem ja się z wami żegnam i lecę do swoich obowiązków. Trzymajcie się. Miłego oglądania. Cześć! A, i bym zapomniała. Pamiętajcie, walczcie o to, co kochacie, bo marzenia się naprawdę spełniają. Bo musicie, musicie pokochać samych siebie i się nigdy nie poddawać, nigdy nie mówić, siedzieć na przykład w cudzym życiu, a bo jej jemu wychodzi. Zajmijcie się swoim życiem. Zobaczcie, macie przykład na moim przykładzie. Ja jestem szczęśliwa, bo jestem w swoim życiu. Wam też to polecam, także co, trzymajcie się, będzie dobrze. Marzenia się spełniają, tylko trzeba o nie walczyć. Do ostatniego kropli tchu i dechu. Także co, takim oto odcinkiem się z wami żegnam. Pa, pa!